Duże ambicje. I cel w postaci intronizowania w Platformie, osadzenia w Platformie niekwestionowanego lidera i partii, i całej opozycji, ja myślę, że nie jest realizowany. To jest taki wniosek, który się narzuca, gdy to wszystko obserwujemy. Plus widzę, że Donald Tusk też jakoś, wcześniej mówiliśmy, że on zgubił trochę słuch społeczny, a teraz się zastanawiam, czy też nie zgubił jakąś taką zdolność do dobrego stylu, bo to się w złym stylu wszystko odbywa. Ale oczywiście zobaczymy. No fakt, że za kilkadziesiąt godzin ma się odbyć wielka Rada Krajowa, ma się chyba przerodzić w jakąś konwencję, ma być kontrapunktem do Kongresu Prawa i Sprawiedliwości, a my wciąż nie wiemy i oni nie wiedzą, to jest <laughs> najlepsze, tak? Bo my to możemy nie wiedzieć, ale oni nie wiedzą, bohaterowie, reżyserzy, scenografowie tego widowiska, co tam się odbędzie, no nie wróży mu najlepiej. To nie jest profesjonalna polityka moim zdaniem i tak można to skomentować.
Hanna Gronkiewicz-Waltz wystosowała, pisząc na Twitterze: prezydent Warszawy ma tak dużo pracy, że byłabym wdzięczna Tuskowi za przejęcie odpowiedzialności za partię. Z kolei Jacek Protasiewicz w sygnałach dnia potwierdził, że Władysław Kosiniak-Kamysz pozytywnie odnosi się do propozycji Donalda Tuska co do współpracy i wspólnej listy. PO, Ruchu Hołowni i Koalicji Polskiej gotuje się, panie redaktorze, na opozycji.